Co chcesz powiedzieć, durniu?
What are you babbling about, you dickhead? What, Captain?
Kapitan.
Where's that water?
Jaki kapitan? Gdzie jest woda?
Captain Red.
Kapitanie Red.
Captain. What a fuss.
Po co ten hałas?
Aye, it is Captain Red himself, flesh and blood.
Kapitan Red z krwi i kości. Na co czekasz?
So don't stand there gaping. Sooner go fetch us a good bottle of Hollands.
Lepiej skocz po butelkę.
You can see the captain's got a thirst on him.
Kapitanowi chce się pić.
Well, you old shark.
Jesteś mi dłużny 632 dublony.
Got me 632 doubloons marked down in that vampire's account book of yours?
Masz to zapisane w swojej krwiopijczej księdze rachunkowej.
Strange you should ask.
Po co ta uwaga, kapitanie?
I was just casting an eye over your account, and indeed you're right.
Właśnie sprawdzałem twoje konto i rzeczywiście wszystko się zgadza.
It is exactly the figure. Though the whole 632 might be difficult to raise at the moment.
A choć teraz trudno mi będzie zebrać całą sumę. Ceny poszły w górę, od kiedy zniknąłeś.
Prices have gone up since you've been away.
Ale przy odrobinie poświęcenia mogę załatwić 100.
But with a sacrifice, I might be able to manage, say, 100 down and the balance over, let me see, 3 months.
Resztę oddam za jakieś 3 miesiące.
Would that be acceptable?
Zgoda?
Bloodsucker.
Krwiopijca.
Hmm?
You're trembling.
Drżysz?
Is it fever or fear?
To z gorączki czy ze strachu?
Neither one.
To z radości, że cię widzę żywego, kapitanie.
I'm all a-tremble with pleasure at seeing you restored to life, my dear Captain.
Lepiej, gdybyś mi oddał 632 dublony.
Your best affidavit of that would be me 632 doubloons. See the course I lay?
Rozumiesz?
My great heavens, what's this, Captain?
Wielkie nieba, straciłeś nogę.
You're short of a leg.
Przy twoim trybie życia to prawdziwa tragedia.
Oh, an active man like yourself. What a tragedy.
Belay that me doubloons.
Daruj sobie moje dublony.
Hendricks, would you be so kind as to bring me over my casket that I may count out 622 doubloons?
Henryk, przynieś szkatułkę, odliczymy 622 dublony.
632.
632.
Now we can talk business.
Teraz możemy pogadać o interesach.
What business?
O interesach?
You
Chyba wiesz. Wiesz, że wróciłem z pustymi kieszeniami.
don't reckon I come back empty-handed, do you? Got me a galleon.
Zdobyłem galeon.
Gold?
Złoto.
Oh, no gold, not at all.
Żadnego złota. Mam zakładników.
Hostages.
Not again.
Tylko nie to.
I've had a skinful of them. They're swarming like maggots all over the island.
Po wyspie włóczy się ich całe mrowie.
I swear I'll never touch another hostage.
Przysięgam, że nie wezmę żadnego zakładnika.
You keep them.
Zatrzymaj ich sobie.
There.
Proszę. Oto 632 dublony.
632.
Go fetch a frog.
Sprowadź żabę.
Is that one back as well?
To on też wrócił?
Tell him to bring the hostages.
Niech przyprowadzi zakładników.
No, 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 thank you, not here.
Nie, nie, dziękuję.
Move or you lose your ears!
Rusz się, bo ci obetnę uszy.
Lucky to this such.
Posłuchaj, Holendrze.
What?
I've got the niece, Governor Maracaibo, and the first lieutenant of the Neptune.
Mam bratanicę gubernatora Maracaibo. I pierwszego oficera pokładowego Neptuna.
First or third, who cares?
Pierwszego czy trzeciego mam to gdzieś.
For over 2 years now, I've been trying to round for the best-known lawyer in Spain.
Od 2 lat nie mogę dostać okupu za hiszpańskiego adwokata.
Nobody wants him back. Not his wife, not his children, not the bar at Seville.
Nikt go nie chce, ani żona, ani dzieci, nawet za darmo.
Nobody.
Ci kretyni obcięli mu język.
Not him for free. Mind you, those half-wits did cut his tongue out.
Well, of course, a lawyer without a tongue.
Jasne, prawnik bez języka?
No, Red, no, I mean it.
Nie, Red, wiem co mówię.
What with the travelling expenses, the go-betweens, the overheads, a hostage isn't worth his keep these days.
Koszty podróży, utrzymanie zakładnika przekracza jego wartość.
Neptune?
Neptun?
Neptune. You know, she was bound for Spain, was she not?
Chwileczkę, zdaje się, że płynął do Hiszpanii.
All right.
Tak. I nie było złota?
And you say there was no gold aboard?
Come in, come in, me beauties, that I may present you to Dutch.
Wejdź, ślicznotko. Pozwól, że przedstawię cię Holendrowi.
No, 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 I don't want to see him. I don't want to see him.
O nie, nie chcę ich widzieć.
Look, here she is, niece to the governor of Maracaibo.
Oto bratanica gubernatora.
He'll cough up 3,000 at least, slick as a whistle.
Natychmiast wysupła 3000.
What's your name, sweetheart?
Jak się nazywasz, kochanie?
3,000?
3000?
Insolent scoundrel!
Dobrze wiesz, że jestem warta 10 razy więcej.
If you knew your business, you'd know I'm worth 10 times as much.
Take him away. Get him out of here.
Zabierz je, utop, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego.
Drown them if you mind to. I want nothing to do with them.
Only poker!
Na pokera.
You son of a double-eyed whore from the reeking gutters of Rotterdam!
Ty bękarcie jakiejś rotterdamskiej ladacznicy.
A plague on your scurvy head!
Oby ci wszy łeb oblazły. Nie podobają ci się?
What's wrong with the hostages?
They're hostages.
Są zakładnikami, to wystarczy.
That's enough.
And what's this here, then?
Ile dasz za niego?
Horse apples?
Right?
Ile jest wart?
So how much for him? 100?
100?
Not even.
Mniej. Ostatnio Carlos chciał za arcybiskupa 325.
Last July, Carlos the Portuguese negotiated an archbishop for only 325. So a padre, <laughs> well, you can imagine.
Daj go rekinom na pożarcie, jego sandały są więcej warte.
Might as well dump him in Shark's Cove. He's not worth the price of his sandals.
Speak of it later. Out of your juice, Vulture.
Pogadamy o tym później. Wyłaź, sępie.
You're giving a party.
Zrobisz popijawę.
Aye, me hearties, 'tis I.
Witajcie, kochani.
I've lost my drumstick, true.
To ja. Straciłem nogę. Ale wciąż jestem kapitanem Redem.
But the rest, all Captain Red. I'm half seas over with joy at seeing your friendly physiognomies again.
Przepłynąłem pół świata i znów widzę was zadowolonych.
Diddler!
Diddler.
Still alive and kicking, you old skunk, you!
Ty chytrusie. Wciąż rześki i brykający.
<laughs> Where's me duck?
Meathook.
Ah, there you be.
Jak zwykle ze skwaszoną miną.
Sour-faced as ever. Bible back. Not grown much straighter, have you?
Bibleback. Wciąż krzywo rośniesz.
So, Moonhead,
Moonhead.
took me for Satan herself out there, did you?
Wziąłeś mnie za szatana, co?
Soiled your linen, did you?
Cały się pomoczyłeś.
<laughs> Strike me blind.
Macie tyle do powiedzenia, co ławica makreli.
You've as much to say as a shoal of mackerel. Look at me. 4 years and more on a filthy desert island, yet I can still crack a smile.
Spójrzcie na mnie. Po 4 latach spędzonych na wszawej, bezludnej wyspie wciąż stać mnie na uśmiech.
What ails you all? And your tongues pruned like that Dago lawyer?
Co z wami? Brak wam języka jak temu adwokatowi?
That's better, me hearties.
Teraz dużo lepiej.
Let's make the rafters ring.
Zabierajmy się na tratwę, żeby wysuszyć piwniczkę Holendra.
We'll drain the Dutchman's cellar. Drinks are on the house. Life's a bed of roses.
Gospodarz stawia.
Dang me butt.
To było gorsze niż hiszpańska salwa burtowa.
They were worse than the Spanish broadside.
We thought you were killed at Boca del Toro.
Myśleliśmy, że zginąłeś pod Boca del Toro. Na wszystkich świętych też tak myślałem.
Saint's blood, that's what I thought myself. So did the Spaniards likewise, else we'd not be here now.
Podobnie Hiszpanie. Inaczej nie byłoby mnie tutaj.
Shan't forget Boca del Toro for quite a while.
Nigdy nie zabiłem tak wielu jak pod Del Toro, prawda?
Never did more killing in all me life, did I, Frog?
Nigdy, kapitanie.
Never, Captain.
Now, you should have seen old Froggy here, screaming, "Viva la France!
Powinniście to wiedzieć. Stary żaba krzyczał Vive la France, bijąc na prawo i lewo jak demon.
Viva la France! And laying about him like a demon. That was your day, son, was it not?
To był twój dzień.
Well, 'tweren't mine.
Wtedy kula armatnia strzaskała mi nogę.
Damnation cannonball tore me leg to shreds. Hey, Scratch, that rum, do we get it today or tomorrow?
Hej, Scratch, ten rum dostaniemy dziś czy jutro?
Directly, Captain.
Już, kapitanie.
Directly. Moonhead, surprise, fetch another keg.
Moonhead, przynieś następną beczułkę. Chcę posłuchać kapitana Reda. Rób, co ci każę.
All that remained of the Black Princess, a few spars and such like, broke up on the reefs of that accursed island.
To przypominało mi czarną księżniczkę, która roztrzaskała się na rafie koło tej przeklętej wyspy.
4.5 years of scrimping on tow.
4,5 roku na mięsie z żółwi i kokosach. Prawdziwy czyściec.
Aye, purgatory it was.
Not like the good ship Neptune, where these generous Spanish officers received us like princes.
Za to na Neptunie hojni oficerowie hiszpańscy przyjęli nas, jakbyśmy byli książętami.
Come, come, join our little party.
Przyłączcie się do nas.
Now's your chance.
Teraz macie szansę się wykazać.
You've earned it. Shift your ulcers, make room for the gentlefolk.
Ruszcie tyłki, dajcie przejść państwu.
Free our guest flippers that they may drink me health.
Rozwiążcie im łapki, żeby mogli wypić moje zdrowie.
Having been so handsomely received at your table, sir, I hope I may prevail upon you to accept me hospitality.
Po tak wspaniałej uczcie przy waszym stole pozwólcie, że teraz ja was ugoszczę.
An officer of the Royal Fleet does not drink with pirates.
Oficer floty królewskiej nie pije z piratami.
Takes all kinds to make a world, does it not, Padre?
Świat potrzebuje różnych ludzi.